Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj, słuchajcie, zrobimy skrzydełka. Takie szybkie skrzydełka o takim smaku, takiej nucie azjatyckiej. I już Wam mówię, co będziemy potrzebować. Potrzebować będziemy skrzydełek. Ja tu mam około kilograma i troszeczkę oleju z prażonych ziaren sezamu, pieprz, sos sojowy. O, ja wzięłam o obniżonej zawartości soli, pomarańcza, troszkę imbiru, nasiona sezamu, mogą być takie lub prażone, papryka pikantna albo słodka i czosnek granulowany. I zaczynamy. Skrzydełka już mam. A, i będzie nam potrzebny woreczek, rękaw do pieczenia. I zaczynamy. Skrzydełka już mam umyte. Wiem, że są ludzie, którzy obcinają skrzydełka, te lotki. Ja nie będę. Ja będę obcinać tylko o, w tym miejscu tu, to zostawiam. Także zaczynam od krojenia moich skrzydełek. I wszystkie skrzydełka tak pokroję. I już do Was wracam. Skrzydełka pokroiłam. I teraz będziemy tak do skrzydełek dawać ze dwie łyżki tego oleju sezamowego. Jeżeli go nie lubicie, to dajcie taki normalny olej. Ja uwielbiam olej sezamowy. Do tego pieprz świeżo zmielony. Najlepiej, żeby skrzydełka postały całą noc. Jeżeli nie będą stały całą noc, to chociaż te 2-3 godziny niech postoją Wam w lodówce, jak wymieszamy oczywiście ze wszystkim. Pieprzu. Tak. Czosnku z łyżeczkę dwie, taki granulowany. Wszystko zależy, jak lubicie. Sosu sojowego. Ja dam troszkę więcej, ale tylko dlatego, że ja nie będę dawać soli. Można dać mniej, jeżeli będziemy solić. O, dobra. Łaj. Paprykę słodką, pikantną albo słodką. Jaką tam będziecie? Dobra, jedna.
Dwie płaściutkie łyżeczki, więcej nie trzeba. I sezam. Sezam. Taką łyżkę czubatą, można troszkę więcej. Tak. I teraz na to będziemy dawać pomarańcze. Pomarańcza musi być porządnie umyta. Ja mam pomarańczę, tak jak mówiłam, tutaj ma taki jakby kwiatek, tutaj wisiała na krzaczku, a tu ma taki jakby kwiatek, to ta pomarańcza nie będzie miała pestek. To odkroję. O. I z tymi pomarańczami ja obłożę i z tymi pomarańczami będę, plastrami pomarańczy będę piekła. Taką jedną średnią pomarańczę. Przekroję sobie jeszcze. O, tak. O. One puści później sok. Fajnie, fajna pomarańcza. Tak dużo soku ma. O. I do tego dodamy kawałek imbiru. Ja mam taki kawałek, ale to jest około centymetra półtorej, ale możecie dodać więcej. Wszystko zależy, jak bardzo imbir lubicie. I ja imbir zetrę na takich małych oczkach. Teraz wszystko dobrze wymieszamy. Tak. I wymieszanego odstawiamy na 2-3 godziny do lodówki albo na całą noc. No i minęło u mnie, nie wiem, bo nie sprawdzałam tak dokładnie, około 2-3 godzin. Daję wszystko to, co tu było, do rękawa. O. Także bardzo szybki, bardzo fajny przepis. Tak. Zawijamy i będę wstawiać do piekarnika na 180 stopni. Piekarnik oczywiście jest zimny, więc około godzinę 20, bo zanim on się rozgrzeje, to wszystko, to zależy od waszego piekarnika, jeden się rozgrzewa 10 minut, drugi 20. Więc ja tak myślę, że mój też może, nie wiem, 15 minut będzie się rozgrzewał, 20, więc około godziny, godziny 20. Gdybyście zobaczyli, że wasz kurczak się przypieka, to po prostu zmniejszcie temperaturę o 10, ale nie skracajcie czasu pieczenia.
Pod koniec pieczenia można wziąć, odciąć tutaj to, rozłożyć i dać przykładowo kurczaka na 200 stopni na te 10 minut, żeby on się zarumienił. Ale uważajcie, bo pomarańcza Wam będzie się szybko palić, bo pomarańcza jest słodka. Więc na to trzeba zwrócić uwagę. Także ja swojego wkładam, godzina 20 na 180 stopni i tak jak mówiłam, gdyby mi się przypiekał, będę po prostu zmniejszać temperaturę, ale nie będę brać i skracać czasu pieczenia. Widzimy się za godzinę 20. I moje skrzydełka już się upiekły, już Wam pokazuję. O. Tak, one są oczywiście w worku, tylko że były w naczyniu żaroodpornym, tylko dlatego, żeby jakby mi worek pękł, żeby po prostu się mi cała kuchenka nie ubrudziła. I teraz już Wam mówię, piekły się godzinę i 20 minut w temperaturze 180 stopni, ale po jakimś 20 minutach zmniejszyłam do 170 z termoobiegiem. Po godzinie i 20 minutach w sumie wyłączyłam piekarnik i poczekałam około 10 minut, aż to całkiem ostygnie, żeby się nie poparzyć. Obcięłam nożyczkami tutaj tą folię i wsadziłam na 15 minut na 180 stopni, ale z grillem górnym, tylko grill górny, ewentualnie jak nie macie, to grzałka, żeby się trochę przypiekło. Powiem Wam, że zapach jest piękny i chyba też tak wygląda, mam nadzieję, że to widać. O, patrzcie. Mówię Wam, pięknie pachnie i już patrzyłam widelcem. Mięsko jest mięciutkie, mięciusieńkie, o. Rozpływa się w ustach. Nie chcę wziąć, bo się chyba poparzy. Nie wezmę. O, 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 co zaraz tutaj. Patrzcie. Piękne mięsko. Także polecam przepis, bo naprawdę jest bardzo fajny. Jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!